Ogród Marzeń, witam serdecznie. W szklarni szklanej mam pomidory bawole serce, natomiast w szklarni z poliwęglanu mam pomidory krzaczaste. Koniec września, pomidory wciąż tutaj dojrzewają. Dlaczego? No dlatego, że mamy w dzień ciepło, nocą ciepło. Na noc, jeśli widzę, że temperatura troszeczkę spada, zamykam szklarnię, tak aby pozwolić, żeby tutaj zatrzymać ciepło, żeby te pomidory mogły jeszcze dojrzewać. I co ja teraz będę robiła z tymi pomidorami? Nic. Dopóki będzie ciepło, dopóki noce będą ciepłe, te pomidory tutaj pozostaną. One będą dojrzewały, ponieważ cały czas jest tych pomidorów tutaj jeszcze bardzo dużo zielonych. Może tak tutaj nie widać wśród tych zielonych liści, jak pomidory w ogóle tutaj się już czują. No, rdza zaatakowała faktycznie i ja już w zasadzie nic nie robię. No pewnie mogłabym wcześniej opryskiwać, jeszcze pilnować, ale myślę, że to już nie ma sensu, dlatego czekam, co się wydarzy. Pomidory tutaj cały czas zrywam, zbieram, one dojrzewają, natomiast gdy będą zapowiadać nocne przymrozki, to wtedy te zielone pomidory zbiorę, położę sobie na parapecie, na słonecznym miejscu i będą jeszcze dojrzewały. Jeżeli tych pomidorów ktoś ma dużo, to przecież można wykorzystać, zrobić bardzo dobre sałatki z zielonych pomidorów, ale my najbardziej lubimy takie pomidorki świeże, są po prostu przepyszne, wiadomo, że przetworzone też. Jedynie co robię z pomidorów, to przecier pomidorowy. Tego mam po prostu olbrzymie ilości, ponieważ przecier wykorzystuję w zasadzie na różne sposoby. Oczywiście zupa pomidorowa, sosy przeróżne. Tak więc robię przede wszystkim właśnie przeciery. Natomiast sałatki z pomidorów nie robię. Robię zazwyczaj sałatki z buraczków, mam kiszoną kapustę, no to wykorzystuję po prostu to, co mam. I tak jak mówię, krzaczki pomidorów tutaj zaatakowała wyraźnie już zaraza ziemniaczana. Natomiast jeżeli chodzi o pomidory krzaczaste, one czują się znacznie lepiej. Może za chwileczkę pokażę. One są, ja je obserwuję, ponieważ mam je pierwszy rok. To są pomidory, które bardzo obficie owocują. Nie rosną tak wysokie, pnące jak te pomidory bawole serce. I przede wszystkim są bardzo odporne. Dopiero teraz widzę, że troszeczkę zaczęły chorować. Przez cały czas absolutnie nic się nie działo. Miały piękne, zdrowe, zielone liście. Mam jeszcze paprykę. Papryka też jeszcze dojrzewa. Nic nie usuwam. Dopóki pogoda sprzyja, jest ciepło, wszystko tutaj pracuje w tych szklarniach.
A oto i moja druga szklarnia z poliwęglanu. I tutaj widać pomidory krzaczaste, zielonych też bardzo dużo i widać, że jeszcze kwitną. Więc gdyby się okazało, że przymrozków nie będzie do grudnia, no to myślę, że tutaj sezon na pomidory zostanie mocno wydłużony. Są tutaj pomidory, które już dojrzewają. I proszę zobaczyć, jak pięknie wyglądają liście pomidorów krzaczastych. Mamy przecież już prawie że październik. One są zielone dopiero teraz, tak gdzieniegdzie niektóre zaczęły dopiero się przebarwiać, chorować, ale jeszcze całkiem tutaj wszystko w tej szklarni przebiega bardzo dobrze. Tutaj jest papryka, papryki też dojrzewają. Tak jak mówię, no reguluję temperaturę, zamykając szklarnię na noc, zawsze to pomaga, tylko zamykam nie późno, zamykam wtedy, gdy jeszcze jest ciepło w dzień i wtedy, żeby to ciepło jakoś tak zatrzymać. O, tutaj widać, oj, tutaj ta papryka, z tą akurat coś się stało, o, ta pokażę, nie wygląda elegancko, nie wiem, czy uschła, czy może ja ją przypadkowo złamałam. Natomiast tutaj proszę zobaczyć, jakie śliczne wciąż pomidory w szklarni jeszcze są. Życzę wszystkim dobrego dnia i do zobaczenia.